Dobra, zapraszam.
Witamy w programie Menele T V.
W programie, w którym testujemy draże.
No to dzisiaj jest z nami gość
Witam.
Tak.
Tomasz Balon, zwycięzca konkursu. No i co, przechodzimy do testu.
A może niech gość wybierze, który, który zaczynamy?
Dobra, ale to najpierw prze- przedstawmy może. Draże Wiking.
Kakaowe.
Kokos.
Draże korsarz kokosowe.
Draże piłkarze.
Draże o smaku cze- czekoladowym. Draże marynarz śmietankowe. I draże Rzymianin orzeszk orzechowe.
Draże piłkarze!
Dobra, przechodzimy do recenzji. Które najpierw?
To wybierzcie któreś.
Ja bym brał te draże piłkarze.
Dobrze.
Dobra.
O! Oto draże piłkarze, zaczynamy.
Dobra, bieremy.
I no. Akcja draże piłkarze. Zajebiste. Dobra. Dobra. Dobra.
Nie, takie dwa na dziesięć. Nie, serio.
No dobra czekolada.
Przejdźcie dalej.
Dobra, dalej. To niech gość wybierze.
No dobra.
Mm, no to mogą być te draże korsarze. Otworzysz? Ja nie mogę otwierać.
Czemu?
Jestem gościem. No i sobie sobie z tego.
Mm. Draże piłkarze były lepsze.
No, mi się wydaje, że te są dużo lepsze.
Ja, mi piłkarze bardziej podchodzą.
To zróbcie konkurs.
Lepsze są.
Ty balon?
Zapytajcie się gości.
Te są takie za słodkie, a tamte były chyba lepsze, draże piłkarze. Tak mi się wydaje, że te są lepsze.
Czyli draże piłkarze lepsze.
No.
Tak.
Dwa do jednego.
No, no, przegłosowane.
Przegłosowane. Lepsze. Dobrze, to teraz wy, wybierz znów gość.
Dobra, to wiemy to. Czekam, wiemy to.
No to można draże zielone.
Dobra, więc draże Rzymianin.
Draże zielone.
I tutaj uwaga, to są jako jedyne koszty złote sześćdziesiąt. Sama reszta jest za złoty pięćdziesiąt. No to otwieramy.
Robert, otwierasz, że nie umiesz, dajże mi.
Eee. Widzisz, proszę bardzo. No to...
To takie wiadomo, kulki typu Nesquik.
No to. Testujemy.
Hmm.
No nie za dobre.
No, najgorsze.
Czyli najdroższe i najgorsze.
Takie suche trochę.
No.
Wydaje mi się, że to jak na razie ostatnie miejsce by było.
Mi smakują.
Ale niestety przegłosowanie jest.
No niestety.
Dajcie na ostatnie miejsce.
Draże Wiking.
Dobra, jemy? Mmm, nie wiem, że zuma na mnie.
No.
Mm.
Lepsze od korsarzy.
Mój numer jeden jak na razie.
Serio?
Mój numer dwa.
Mhm.
Mój numer trzy.
To dajcie na miejsce drugie.
Na drugie średnia.
Mm.
Ja bym dał razem z tymi korsarza.
Między draże piłkarze. Tutaj, o.
Draże marynarze.
No oczywiście. A co innego? No i ładne, bielutkie.
Oj, oj, oj. Ja jeszcze wezmę kulturalnie z tego.
Było panie. Panie. Mm.
No to jemy.
No, no i pan... No. No i panowie, z czym do czego najlepsze?
Mmm, wygrywają. Najlepsze.
Moje miejsce czwarte, no nie wiem.
Serio?
Bo te były najgorsze, ale no wszystkie lepsze, są lepsze.
Mm. Moje pierwsze.
No to, a...
U mnie wygrywają.
No to niestety miejsce pierwsze przegłosowanie.
Jak się czujesz, gościu?
No to w sumie to się nie zgadzam z waszym werdyktem. W sumie to... Nie wiem, dla mnie ten program jest ważny jest głupi, no także no nie wiem. Jak dla mnie możemy zakończyć ten program.
A więc to byłoby już na tyle w tym odcinku.
Do zobaczenia w poniedziałki i piątki o dziewiętnastej.
Cześć!